Działka to nie problem, ponieważ e, tu jest ten Badlands, e, tutaj mniej więcej jest baza e, Liberty Rogues, ale tutaj i tutaj są dwa wraki. Tu jest jeden wrak e, myśliwca, a tu jest jeden transportowca. Jak się doleci do tego myśliwca, pokażę wam, jak to szukać, tak? E, to jak się doleci do tego myśliwca, jak się w niego tam e, zrobi się pewien manewr, strzeli się w niego, e, no to w tym momencie wyleci z niego sporo broni i będzie można sobie e, te bronie założyć na naszego Defendera, więc o givery to ja się nie martwię kompletnie, o kasę zresztą też. pięć ka do celu. Będzie w tym złomiarskim, kurcze, gdzie się można tylko obijać, a nie walczyć w terenie, czy nie? Nie.
We read you entering range of your target. We're pinning the ship so he'll be easy to home in on.
Tylko nie zacznij zwiewać.
You're out of your league.
Rogues są prości. Jak będziecie mieli misję przeciwko outcastom, to możecie dopiero trzęść gaciami. Tym statkiem na tym poziomie można tu bardzo łatwo zginąć. Ty gnojku.
I'm warning you, you better stop this. Don't let your target get away.
Mówiłem, że będzie uciekał. Teraz możecie, jak macie możliwość, możecie go rozwalić. W ten sposób nie będziecie musieli tam dalej lecieć. Jeśli jednak chcecie zarobić więcej kasy i mieć możliwości, żeby e, nastukać więcej N P C ów, to go puszczacie i lecicie za nim do e, miejsca, gdzie on ucieka. O cholera, trochę daleko ucieka. Tam będzie e, większa rozwałka, ponieważ on ucieka do miejsca, gdzie czekają na niego posiłki, czyli będzie więcej rogues do rozwalenia. Ja. Dobra, najpierw go przypiłujemy, żeby chłopak sobie nie myślał. A i znowu to dziadowskie pole, mówiłem.
You're not getting to the boss. No way, no how.
Twój boss już nie żyje, matole.
Target destroyed. Mission Commission signing off.
Wow, ale wyrzucił. Orzesz ty w mordę.
Trent, this is Junie. I have a new assignment for you if you're interested. Meet me on Manhattan. King and I will be waiting for you in the bar.
No i proszę, przekroczyliśmy próg, zdobyliśmy level, e, Juni się zgłosiła. W ten oto sposób właśnie działa e, pchanie scenariusza dalej, czyli po osiągnięciu odpowiedniego poziomu zgłasza się do nas Juni bądź ktoś inny i możemy sobie już zapomnieć... E... Nie, co ja gadam? <laughs> Hehe. I musimy się do niej zgłosić. Jednakże, zanim to zrobimy, musimy jednak zarobić na tego Defendera. Naprawdę polecam wam. To, że dostaliście informację od Juni, wcale nie oznacza, że musicie od razu lecieć. No chyba, że lubicie Juni, tak? <laughs> No to wtedy możecie sobie po, w trymiga się dostać na Manhattan, czy gdzie ona tam was wezwie. E, Ja powiem wam, że tymczasowo każę jej czekać na siebie. No co? Mogę, nie? <laughs> I zarobię na tego Defendera. Bez niego się nie będę dalej ruszał. I wam też zalecałbym właśnie to zrobić.
Okej. Jesteśmy. Proszę bardzo, tam jest waypoint, ale my tam nie lecimy. My lecimy na Missouri. Co w ogóle wyłowiłem? Aha, jakieś pierdołki. Javelin Missile. O! O, proszę bardzo, Javelin Missile. No to będziemy mieli za darmochę rakiety. Mamy dziesięć tysięcy kasy. Ciekawe, czy się uzbiera jak ten. Jak to wszystko posprzedam. Chyba nie. Trzeba będzie jeszcze jedną misję trzepnąć. Trzeba będzie jeszcze jedną misję trzepnąć, tak. Ale missile, javeliny mi się przydadzą. Jak kupię Defender'a, to zobaczycie, yy, będzie, będzie bardzo fajnie. Ogólnie yy, rakiet się nie używa, rakiety to jest yy, strata kasy. One kosztują drożej, a efekt ich wykorzystania jest dosyć mizerny. Na N P C-ów powinno starczyć, jednak w multi tego nie używajcie, to e, trzeba umieć się tym naprawdę posługiwać. Bardziej popularny jest zestaw z torpedami. Torpedy kosztują mniej, a potrafią e, no naprawdę skopać dupę. Jak ktoś umie się posługiwać torpedami, to autentycznie można nieźle wymiatać. Oczywiście wszystko ma swoje plusy i minusy. Rozgrywka nie jest zrobiona na takiej zasadzie, że jak ktoś ma torpedy, to już ma przewagę. Nie, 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 nie. Tu jest wszystko zbalansowane, moi drodzy. O, towarzysze! Gdzie lecicie? Jeszcze wdamy się w bójkę. Nie trafił. Cholera, nie mam flar. To już się zaczyna. To już jest ten poziom, kiedy będę używać. Może w mordę. Giń. Nie cierpię tych działek. Do mylenia rakiet, do mylenia torped służą flary. Flary mogą być wypuszczane przez was ręcznie bądź automatycznie. O tym powiem już na stacji, gdy wyląduję. Niemniej chcę wam powiedzieć, że jeszcze nie musicie używać flar. Flary kupimy sobie ciutkę później. No i co spamujesz tym badziewiem? Wchodzimy mu na ogon. Kosimy. Badziewie tak matoły blisko stacji podleciliście, co? Gnamy dalej.
Zobaczcie, jak wygląda reputacja. Widać? To jest to, o czym mówiłem. Jesteśmy na czerwono za outcastami z Liberty Rogues. Oni nas będą atakować przy każdej możliwej okazji. Wszyscy, którzy są na biało, będą nas olewać, chyba że ich zaczepimy, a wszyscy, którzy są na zielono, będą atakować tych, którzy są u nas na czerwono i dla nich na czerwono. No i ogólnie z tym jest hmm, niezły bajzel. Trzeba trochę nad tym jednak posiedzieć, żeby to wszystko połapać. Jak mówiłem, Freelancer to nie jest prosta gra. Ona się wydaje z pozoru prosta, ale ilość zależności, która jest w niej zawarta, no jest dosyć spora.
Acknowledged. Your request to dock is granted. Please proceed to dock one. We've received your transmission, Universal Black.
Tadam! I jesteśmy. Ok, idziemy się naprawić. Co tam w ogóle wyłowiliśmy? Javeliny. Jedne możemy sprzedać, nie są nam potrzebne. Chociaż w sumie czterysta coś, jak założymy na dwa. Dobra, na razie niech zostaną. Trochę słabe mam te osłony, kurde. No dobra, sprzedamy to badziewie. Co, co tutaj jest? Co, co tutaj jest w ogóle? Spadłowa. Dobra, jeszcze jedna misja za dwa koła i możemy kupić sobie dwa pięćset. O! Kolejna ciekawa misja. E, taka grafika oznacza, że musicie polecieć na miejsce. Gdzie to w ogóle jest? cztery F. O, ten sam sektor. <laughs> Hehe, dobra, bierzemy. Taka grafika oznacza, że musicie polecieć na miejsce, e, gościa zestrzelić, schwytać i przywieźć żywego na stację. Jeszcze, jeszcze bliżej. Super. Po prostu bajer na kółkach jak dla mnie.
Freelancer Alpha one dash.
This is Navy Iota eight to Freelancer Alpha one dash one. I have orders to scan your hold. You pass.
You'll find our uploaded data in your nav map. Look there for waypoint information and further instructions. You're in range of your target. We've marked the ship for you, so he'll be easy to find.
You're no match for me.
Getting hit pretty hard.
Rozwalamy ochroniarza. Ło! Ale mi energia zjechała. Ja muszę mieć tego Defendera, to jest przesada normalnie.
O two.
I koniec. Kasę dostaniecie w momencie, gdy przylecicie z powrotem na stację, przy takiej misji, tak? Kasę dostaniecie z powrotem, gdy przylecicie na stacji oraz... E, e, no i zdacie z więźnia. O, dobra. I w ten sposób. Także wracamy na stację, zdajemy więźnia i mam nadzieję, że już mi starczy, kupię tego Defendera, e, zwłaszcza że za tego swojego złoma jeszcze też dostanę troszeczkę kasy. O, możecie sprawdzić, co macie w cargo, a w cargo macie Escape Pod, czyli naszego poszukiwanego. Tak jest.
Dock.
No i teraz czekamy. trzynaście koła, proszę bardzo. Super, dawaj tego Defendera ty, Matole.
Ship purchase complete.
Idziemy go sobie przezbroić. Co my tutaj mamy w ogóle? Coś ciekawego mamy? Dwa javeliny mamy z przodu, Hazrael, Zafiel i tak dalej. Mamy torpido, ale nie mamy torpido. Znaczy, można założyć torpido, ale torpido nie mamy. Tak więc musimy go tymczasowo olać. To jedne javeliny bym, kurczę, wywalił e, w sumie, bo one nie są mi potrzebne. Ja będę dobijał z javelinów tylko. Także mogę sobie władować jeszcze Justice'a i to jeszcze M K dwa mogę nawet kupić. Ile mam kasiory? Justice M K dwa.
Mounted.
No dobra, o. I co? Jak to wygląda? Nieźle, nie? No, javeliny, zobaczcie, ile to kasy zbiera.
Loaded into cargo hold.
Szkoda jej, naprawdę jest szkoda. Okej, to wywalamy, to już nam nie jest potrzebne. Mamy za to drugiej klasy osłony. Od razu automatycznie ze statkiem zostały kupione. E, no i możemy kupić lub sprzedać, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dosyć tego. E, jesteśmy już wyposażeni wystarczająco dobrze, aby móc spotkać się z Juni, co oznacza tylko tyle, że polecimy sobie na Manhattan i spotkamy się tam z nią i z Kingiem.
Freelancer Alpha one. This is Navy Lambda zero to Freelancer Alpha one dash one. I'm commencing a scan on your cargo bay for contraband.
Ale nie polecę tą drogą, którą
Well, you're clear. I didn't find anything.
wyznacza mi ścieżka. Polecę sobie tędy.
Dock.
Tak w ogóle w grze jest tak zwany widok z kamery z wieżyczki. Wciskacie literkę H domyślnie i proszę bardzo, turret view, co oznacza, że możecie sobie obejrzeć swój statek, jak on wygląda od spodu, proszę bardzo, od góry. Można sobie obejrzeć, o. No. Ładny, prawda? No, wiem. Juni lata podobnym. <laughs> Ale to będzie później. Na razie. Kierunek Manhattan.
Dock.